Najbardziej w sumie zainteresowała mnie aplikacja Moonwalk, bo jest to proste, mogłem szybko to ogarnąć. Zainstalowałem na telefon, zainstalowałem Solflare, ponieważ jeżeli chodzi o portfele, to najlepiej tutaj łączy się z tym Solflare. Nie musicie mieć telefonu z Solany, żeby tutaj korzystać z tej aplikacji. Oczywiście też o tym mówiłem w poprzednim materiale. Można sobie to zainstalować na każdy telefon. Jeśli ktoś chodzi dużo, moim zdaniem jest to mega motywacyjne, że możemy tam śledzić naszą aktywność, a dodatkowo może wystawiamy się na jakiś airdrop, bo z tego, co po prostu tutaj widzę, no rośnie tutaj ta społeczność w tym Moonwalku. No i zobaczymy, co tak naprawdę z tego będzie. Tutaj są jakieś właśnie, zobaczcie, fitness, XP, boosty, więc zobaczymy, co oni tutaj dadzą. Może będzie z tego jakiś airdrop. Ja jeszcze aż tak bardzo tych informacji nie szukałem. Może nie jestem jakimś turbo zajawkowiczem właśnie całego tego ekosystemu Solany, ale tu ten temat mnie bardzo zainteresował, tym bardziej, że stałem się posiadaczem tego telefonu, więc dlaczego nie miałbym z niego wycisnąć tyle, ile się da. To, że telefon jest za darmo, no bo praktycznie airdropy, które otrzymaliśmy za jego zakup, pokryły jego koszt, nie znaczy, żeby to olać, wrzucić do szuflady i nic z tym nie robić.